W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek i za życie, które z miłości mi ofiarowałeś. Dziękuję, że mogę zaczynać dzień od spotkania z Tobą w modlitwie. Dziękuję, że dajesz mi czas, bym mógł się nawracać i szukać Twojej woli. Dziękuję także za Kościół, który prowadzi mnie drogą zbawienia mimo mojej słabości. Proszę Cię dzisiaj o serce odważne i wierne. Naucz mnie ufać Tobie także wtedy, gdy spotykam się z przeciwnościami. Daj mi wytrwałość w dążeniu do dobra, abym nie poddawał się zniechęceniu. Proszę, aby moja wiara była żywa i gotowa do ofiary, a nie tylko wygodnym dodatkiem do życia. Spraw, abym zawsze stawiał Twoją wolę ponad własną. Święty Ignacy Antiocheński powiedział: Chrześcijanin nie należy już do siebie, ale do tego, który za niego umarł. To zdanie przypomina mi, że wiara to nie prywatna sprawa, ale całkowite oddanie się Chrystusowi. Moje życie nie jest tylko moje, zostało odkupione Jego krwią. Ignacy uczy mnie, że prawdziwe chrześcijaństwo wymaga odwagi i gotowości do świadectwa, nawet jeśli niesie to trud i sprzeciw. To wezwanie, bym nie żył połowicznie, ale całym sercem należał do Jezusa. W Ewangelii według świętego Łukasza czytam: Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Pan Jezus wyraża ból z powodu odrzucenia Bożej miłości. To słowo pokazuje mi, że Bóg nigdy nie przestaje wołać człowieka, nawet jeśli ten sprzeciwia się Jego łasce. Jego pragnieniem jest zgromadzić wszystkich w miłości, ale On nie zmusza, czeka na wolną odpowiedź. Ewangelia stawia mi pytanie, czy ja pozwalam się Bogu zgromadzić, czy raczej wybieram własne drogi. To wezwanie, by nie lekceważyć Jego miłości, która ciągle szuka i daje czas na nawrócenie. Dzisiaj chcę przyjąć Jego wołanie i oddać Mu moje serce bez oporu.
Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Święty Michale Archaniele, który w brzasku swego istnienia wybrałeś Boga i całkowicie oddałeś się spełnianiu Jego świętej woli, wstaw się za mną do Stwórcy, abym dzisiaj za Twoim przykładem na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał się Bogu, wypełniając miłością Jego świętą wolę. Niech razem z Tobą wołam bez ustanku, któż jak Bóg. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.